Ogólnopolski Turniej Piłki Nożnej Juniora Młodszego odbył się na stadionie przy ulicy Ściegiennego w Kielcach. Organizatorem zawodów był Świętokrzyski Parafialny Klub Sportowy Rodzina.
Gramy w turniej z okazji uchwalenia święta z 3 maja. Jest to bardzo istotne, tym bardziej, że mówię, trochę historii, to jest jedna rzecz, bardzo ważna rzecz, a drugie pełna integracja tych chłopców, którzy przyjeżdżają z zewnątrz, żeby się wspólnie w te święto właśnie bawić piłką nożną.
Jak co roku patronem turnieju było miasto Kielce.
Ja się bardzo cieszę, że młodzi ludzie chcą grać w piłkę, że rzeczywiście nie tylko patrzymy na sport zawodowy, ale ten młodzieżowy. To bardzo fajnie, że przyjeżdżają młodzi ludzie z województwa, również spoza naszego województwa. Tylko się cieszyć. Miejmy nadzieję, że z latami kolejnymi tych młodych ludzi będzie przybywać. Jestem o tym przekonany, że tak będzie.
Kilkudziesięciu młodych zawodników, którzy wzięli udział w 16. edycji Ogólnopolskiego Turnieju Piłki Nożnej Juniora Młodszego, do rywalizacji podeszło bardzo poważnie.
Chcieliśmy walczyć tutaj o zwycięstwo, zawalczyć z drużynami z Kielc.
Podchodzimy do tego poważnie, prawda? Chcemy wygrać za wszelką cenę, bo i chcemy się pokazać przed innymi drużynami, przygotowujemy się w pewnym sensie też do ligi. Dlatego jest to dla nas w pewnym sensie odskocznia od ligi, ale też ważny element naszej gry w sezonie.
Oczywiście wygrana. No i przetrenowanie schematu, które mamy zaplanowane na naszą ligę.
Nie wszystkie zamierzenia udało się w tym roku zrealizować w 100%. W końcowej punktacji Nida Pińczów zajęła czwarte miejsce. Zdobyła też Puchar Fair Play turnieju. Trzecią lokatę wywalczył Ludowy Klub Sportowy Orlęta Kielce, drugą Świętokrzyski Parafialny Klub Sportowy Rodzina. Zwycięzcą imprezy został Spartakus Aureus Daleszyce.